Szczęść Boże, witam Was serdecznie i pozdrawiam. Dziś już wieczorem, w poniedziałek trzeciego tygodnia Wielkiego Postu. Moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii słyszeliśmy, jak Pan Jezus mówi, że żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Jezus to mówi wśród swoich, w Nazarecie. Mówi to wśród tych, którzy najpierw ze zdumieniem słuchali Jego słowa, a później chcieli Go zrzucić z wysokiej skały, na której ich miasto było zbudowane, ponieważ Jego mowa przewyższała ich możliwości zrozumienia. Nie mogli pojąć, jak On, ten, którego znają, znają Jego rodziców, znają Maryję, Józefa, który jest cieślą, jak On może mówić takie rzeczy, jak On może o sobie mówić, że przyszedł przynieść wolność uwięzionym, jak On może mówić, że na nim wypełniają się proroctwa. Jezus mówi, że żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Ta Ewangelia dla mnie jest taką nauką nieoceniania innych, nieoceniania innych po pozorach, nieoceniania innych tylko zewnętrznie. Bo wydaje się, że ludzie, rodacy Pana Jezusa ocenili Go bardzo powierzchownie. Ocenili Go po tym, że znają Jego rodzinę, może pamiętają Go, gdy był małym chłopcem i nie wierzą, nie przyjmują, że może On być Bogiem, że może być kimś więcej, że może mieć boską moc. No właśnie, ocenianie po pozorach, po tym, co zewnętrzne, po tym, co widzimy. Myślę, że tutaj bardzo łatwo możemy się pomylić, bardzo łatwo możemy zejść na niewłaściwą drogę. Nie należy nam oceniać właśnie z pozorów. Nikt z nas nie zna wnętrza, intencji, motywacji serca drugiego człowieka. Tak naprawdę my do końca nawet swojego serca nie znamy, a co dopiero serce innych. Nie oceniajmy zewnętrznie, nie oceniajmy zbyt pochopnie. Trzeba nam też pamiętać, że zawsze i w każdym drugim człowieku jest dobro. O tym już mówiłam, dobro, które możemy z niego wyciągnąć, wydobyć, możemy mu pomóc stawać się coraz lepszymi. I myślę, że to jest bardzo ważna nauka na dzień dzisiejszy, żeby nie oceniać zbyt łatwo, zbyt pochopnie po pozorach. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę dobrej i spokojnej nocy.